Jest godzina dwudziesta trzydzieści, a my wciąż znajdujemy się na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Nie, nie w celach naukowych. Dzisiaj odbywa się tutaj nocny maraton filmowy. Zapraszamy na naszą krótką relację. Jesteśmy właśnie w sali chwilę przed projekcją filmu Wilk z Wall Street. Dziewczyny, przyznajcie się, czy przyszłyście właśnie na ten seans głównie z tego względu, że gra tutaj Leonardo DiCaprio?
Dla niego zawsze. Oscar zobowiązuje, więc przyszliśmy sprawdzić, który film tak naprawdę z nim nam się będzie najbardziej podobał.
A co teraz oglądałyście?
E, Oglądaliśmy Milczenie Owiec. Było bardzo fajnie.
Wrażenia?
To znaczy, ja już ten film oglądałam, ale dobrze jest sobie przypomnieć.
Ja widziałam pierwszy raz, bo widziałam jakąś inną wersję wcześniej. E, no, było emocjonująco, jak to dreszczowiec.
Jak uważasz, że takie wydarzenia powinny częściej się zdarzać na naszym uniwersytecie, czy może coś innego, jakaś inna organizacja?
Szczerze powiedziawszy, ja na przykład popieram bardzo takie akcje, dlatego że e, to jest taka integracja dla całej e, społeczności naszej studenckiej i na przykład w mojej byłej uczelni, bo teraz to jest moja druga uczelnia, nie było takich zajęć, takich spotkań, takich możliwości. W związku z tym ludzie się nie czuli bardzo społeczności studenckiej danej uczelni.
Jakie są według Was trzy najważniejsze cechy, które powinien by mieć interesujący film?
Na pewno musi mieć porządny scenariusz, powinien być dobrze zagrany i muzyka, która jest w filmie, też bardzo wiele wpływa na odbiór przez widza.
Mhm. Kolega?
No, zgadzam się, jeśli chodzi o tą muzykę, na pewno też fabuła. I od strony technicznej praca kamery i tak dalej czasem zawodzi w niektórych filmach.
No, przede wszystkim powinien mieć dobrą, wciągającą fabułę. Dobrze, żeby też aktorzy byli, mm, jakby to powiedzieć, odpowiedni do swojej roli, żeby dość tak pasowali, a nie byli tak z przypadku.
Mi się wydaje, że powinien tak po projekcji już zostawić się w takim stanie, że ciągle siedzi w głowie, tak? Nawet to jakaś twarz aktora, aktora czy jakaś scena konkretna. Nie tak.
Ja na przykład bardzo lubię, jak są zdjęcia dobrze zrobione do filmu. Muzyka, muzyka jest po prostu czymś, co, co tworzy dla mnie atmosferę w ogóle w filmie. No i też na przykład y, często są to jakieś role. Jedna osoba na przykład gra świetną rolę i mimo że na przykład cały film się koniecznie nie podoba, to na przykład są takie role, które za, za, zapadają w pamięć po prostu na zawsze.
Organizatorzy dzisiejszego wydarzenia zadbali nie tylko o odpowiedni dobór repertuaru, ale również o pyszny punkt gastronomiczny.
Rozmawiamy dzisiaj z organizatorem, z organizatorami dzisiejszej nocy filmowej. Słuchajcie, powiedzcie nam, czy trudno jest zorganizować takie wydarzenie?
Znaczy zależy, co mówimy tutaj przez trudno. Jeżeli chodzi o samo, samo, same kwestie organizacyjne, to nie jest to zbyt trudne. Tutaj bardziej trzeba polegać na ludziach. To trudne jest zebranie wszystkich razem, wytłumaczenie każdemu, żeby wiedział co i jak, zebranie całej jakiejś struktury, żeby byli ludzie podzieleni na sale, żeby były dyżury do pilnowania na korytarzach. Różne takie kwestie. No i przede wszystkim pamiętanie o wszystkich najdrobniejszych szczegółach.
Czym kierowaliście się przy wyborze repertuaru na dzisiejsze wydarzenie?
Przede wszystkim e, pytaliśmy studentów o ich preferencje, jeżeli chodzi o filmy. Chcieliśmy, żeby była duża różnorodność, jeżeli chodzi o rodzaje tych filmów, żeby nie narzucać studentom jakiegoś określonego gatunku, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie.